Mieliśmy już strefy wolne od L G B T, teraz planowane są strefy wolne od najmu krótkoterminowego. O co chodzi? O poselski projekt ustawy o rynku najmu krótkoterminowego. To propozycja autorstwa partii Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, mająca uregulować rynek, który zdaniem wielu wymknął się spod kontroli. Posłowie proponują wprowadzenie definicji najmu krótkoterminowego, sporządzenia rejestru takich podmiotów, czyli podobnie jak ma to miejsce w Holandii czy Hiszpanii, a także odpowiedniego oznakowania lokali. Dostępny ma być także numer telefonu do właściciela lokalu. Według projektu ustawy politykę dotyczącą najmu krótkoterminowego będzie mogła kształtować gmina. Jeśli przepis wejdzie w życie, to radni będą określać, przez ile dni w roku lokale będą mogły prowadzić najem krótkoterminowy. Ponadto niektóre obszary miast zostałyby całkowicie wyłączone z możliwości świadczenia najmu krótkoterminowego. Uprawnienia ograniczające tego rodzaju działalność zostałyby również nadane wspólnotom mieszkaniowym, które mogłyby wydać uchwałę zakazującą tego rodzaju działalności w danym miejscu. Podkreślam, że to dopiero projekt ustawy i nic nie zapowiada, aby miał on wejść w życie w najbliższym czasie. W artykułach prasowych pojawia się wzmianka o dosyć odległej dacie, mianowicie o styczniu dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku. A jeśli kogoś interesuje moja opinia w temacie, to zdecydowanie nie jestem fanem tych pomysłów. Bardzo nie podoba mi się koncepcja, w imię której jakieś leśne dziadki z gminy czy wspólnoty mieszkaniowej miałyby decydować o tym, co mogę robić ze swoim mieszkaniem. Uważam to za nadmierną ingerencję w prawo własności. Z drugiej zaś strony bezdyskusyjnym jest, że najem krótkoterminowy powinien zostać w jakiś sposób uregulowany, w szczególności w zakresie ochrony sąsiadów. Przykładowo, lokale przeznaczone na ten cel powinny zostać odpowiednio oznakowane, w tym poprzez wskazanie numeru kontaktowego do zarządcy czy właściciela. Zarządcy powinni być obowiązani do niezwłocznego, podkreślam, niezwłocznego reagowania na wszelkie problemy powodowane przez najemców pod rygorem surowych kar. Obserwuj więc taki materiał.